Agro-Tech Junoszyn, generalny importer firmy Böck w Polsce.
Dzień dobry Państwu, Roland Szymczak, Agro-Tech Junoszyn. Projekt, który wdrażaliśmy w gospodarstwie, właściwie w kombinacie rolnym Kietrz na fermie Langowie, zakładał okrycie silosu o długości 130 metrów i szerokości 32 metry. Nową technologią i nową formą okrycia, którą zaproponowaliśmy, choć to jest metoda już dość często używana w gospodarstwach na zachodzie, na dużych fermach hodowlanych i dużych silosach. Projekt zakłada użycie folii dziewięcioskładnikowej, eliminując folię transparentną oraz opony, czyli jedna warstwa folii i do tego bezpośrednio siatka z workami dociskowymi. Chcemy dzisiaj przedstawić Wam ten, nazwaliśmy to roboczo projekt Kietrz. Chcemy Wam pokazać etapy okrywania.
Open by the side of the, because sidewall films working, yeah, everything is absolutely fine. This
Ale co ją odróżnia od wszystkich, to znaczy to, że ta dziewięciowarstwowa jest ta folia i jest jedyna w tej chwili na rynku i tylko firma Böck dysponuje tą folią.
On a square meter within 24 hours. And also the other way around.
Najważniejszy będzie efekt końcowy. Ja nazywam się Roland Szymczak, reprezentuję firmę Agro-Tech Junoszyn. No to co, do roboty. Do projektu należy doliczyć, dołożyć, i tak zrobiliśmy, okrycie ścian wewnętrznych silosu folią białą, która eliminuje kontakt kiszonki, zielonki bezpośrednio ze ścianami, ale również ma za zadanie odprowadzenie wody deszczowej. Na czym to polega? Otóż wypełniamy ściany całkowicie folią aż na zewnątrz. W momencie wypełnienia zielonką na odcinku okrycia folią, który założyliśmy 21 metrów, nacinamy folię na ścianach wewnętrznych z lewej i z prawej strony i folię białą, która okrywa ściany wewnątrz silosu, zakładamy do wewnątrz silosu i następnie okładamy folią Blue9, folią dziewięcioskładnikową firmy Böck, która ma zadanie okryć kiszonkę, czy zielonkę i pryzmę, łącznie z folią białą, folią wewnętrzną, która okrywa ściany. W momencie pojawienia się deszczu, opadów, deszcz, woda rozkłada się na folię niebieskiej, spływa między ścianę i folię, która okrywa i zabezpiecza ścianę, i dostaje się bezpośrednio do rynsztoka silosu, nie dostając się pod pryzmę czy wewnątrz pryzmy.
Silos o długości 100 metrów podzieliliśmy na 5 odcinków i te 5 odcinków niezależnie na 5 odcinków folii i na 10 odcinków siatki. Założyliśmy, że urobek kiszonki z kukurydzy około 2000 ton na dobę pozwoli wypełnić ten odcinek, przykryć folią, następnie siatką, bezpośrednio po ubiciu i uformowaniu pryzmy. Następnie następny odcinek, następny urobek i tak następnie przykrywamy i ten etap przykrywania trwał co najmniej 6 dni, aż do okrycia i zamknięcia całego silosu. Nowa metoda ułożenia folii i okrycia silosu siatką polegała na tak zwanym pełnieniu dobowym urobkiem, to znaczy założyliśmy około 2000 ton na dobę masy, czyli zielonki z kukurydzy przy wilgotności suchej masy około 36%. Każdy dobowy urobek założyliśmy okrycie folią o głębokości 22 metrów i szerokości 32 metrów. Na powierzchnię folii dziewięcioskładnikowej, nieprzepuszczalnej dla powietrza, czyli właściwie dla tlenu i dla dwutlenku, okryliśmy siatką na dwóch etapach głębokości około 10 metrów na powierzchnię jednej płaszczyzny folii.
Przy założeniu na głębokość 1 metra, założenie folii oczywiście na głębokość 3 metrów. Do tego przychodzą worki foliowe w dwóch rzędach po wewnętrznej stronie ściany silosu, z jednej i z drugiej strony, i na łączeniach również dwa rzędy worków silosowych na łączeniu folii z folią i po jednym rzędzie worków silosowych na łączeniu siatki z siatką. Worki foliowe wypełnionymi odpowiednim granulatem z kamienia o grubości 0,8 do 1 cm. Oczywiście worki wypełnione są w 75%. Ma to za zadanie odpowiednio ułożenie i docisk warstw folii. Oczywiście eliminujemy piasek często używany do worków silosowych, ponieważ zimą ma tendencję do zawilgocenia i do zamarzania. W związku z tym worki stają się dość sztywne i uniemożliwiają docisk w momencie, kiedy pryzma pracuje. Co chcieliśmy uzyskać dzięki tej innowacyjnej metodzie krycia silosu o tak dużych gabarytach? Otóż przede wszystkim od razu po ubiciu i uformowaniu pryzmy, zatrzymaniu gazów, przede wszystkim dwutlenku węgla. Jest to jednoznacznie po okryciu widoczny balon folii, która wypełnia folię łącznie z siatką i trwa to około od 7 do 10 dni. Następnie gazy i dwutlenek węgla wracają z powrotem do pryzmy. Chodzi o to, żeby nie pozbawić się dwutlenku węgla, ma zostać, ma brać udział w procesie zakiszania, a jednocześnie uniemożliwiamy dostawanie się tlenu z zewnątrz.
Agro-Tech Junoszyn. Techniczna obsługa rolnictwa. Sprzedaż maszyn, serwis, części.